Zajmujemy się zbyt częstym rozpamiętywaniem naszych krzywd i często licytowaniem się, kto miał gorzej, naprawianiem się zamiast tworzeniem się.
Tematów, które można poprawić, które można uzdrowić, które można uleczyć, one się nie kończą. Jeżeli przestaniemy na tym, żeby się przygotowywać, czekać na jakiś moment, kiedy ja już się w pełni poczuję pewny siebie, w pełni poczuję się silny w swojej męskości, w swojej kobiecości, żeby zacząć działać, no to to jest tylko odkładanie na później. Celem nie jest uzdrowienie się, celem jest zbudowanie fajnego życia. I dla mnie dobre życie składa się z takich trzech elementów. Niezależność finansowa, chodzi tylko o to, żeby się nie musieć martwić. Ja chcę mieć wybór, nie chcę musieć liczyć, ile mam na koncie i nie chcę się martwić o jutro. Nie? Drugi element to są relacje, zarówno partnerskie, czyli z swoją kobietą czy mężczyzną, i przyjaciółmi, czyli twoje własne plemię, które wokół siebie budujesz. I trzy, to jest zdrowe, silne ciało, które jest funkcjonalne i które do końca dni nie będzie, wiesz, obciążeniem dla twoich bliskich, tylko będzie samo wystarczalne. I z tych trzech elementów masz coś, co nazywam totalem, tak jak w trójboju, bo to jest mój trójbój życiowy, <laughs> są trzy boje, czyli ja nazywam to power living, tak, trójbój to jest powerlifting. W power livingu total to jest po prostu meaningful life, czyli to jest takie życie, w którym nie potrzebujesz już marzyć, bo jesteś w dobrym miejscu.